Od ubiegłego roku trwa pilotaż przeglądu lekowego. Jak możemy go ocenić po czasie, kiedy jest realizowany?
Pilotaż, pilo, pilotaż przeglądu lekowego okazał się bardzo dużym sukcesem. Okazał się sukcesem w skali takiego myślenia o nowym świadczeniu zdrowotnym, o nowym świadczeniu gwarantowanym, które miałoby stworzyć zupełnie nową koncepcję zawodu farmaceuty, ale takie świadczenie gwarantowane, które dedykowane jest najtrudniejszym pacjentom. Sukces tego pilotażu polega na tym, że pomimo tego, że usługa jest nowa, pomimo tego, że w świadomości pacjentów lekarzy nie było tej usługi, nie ma tej usługi, pomimo tego, że to byli bardzo trudni pacjenci z ciężką wielochorobowością, z ciężką wielolekowością, udało się do nich stanąć, a nade wszystko udało się poprawić ich stan. Ponad osiemdziesiąt procent pacjentów po przeglądzie lekowym zgłasza poprawę samopoczucia. Mamy bardzo pozytywny odzew lekarzy, którzy stanęli do dialogu z farmaceutą. Mamy istotny statystycznie spadek natężenia wielolekowości. Tej wielolekowości, która sama z siebie determinuje ogromnie dużo dalszych negatywnych konsekwencji. Mamy możliwie bardzo korzystny wymiar farmakoekonomiczny pilotażu. Te analizy w tej chwili prowadzimy. To jest szansa na nowe świadczenie zdrowotne, na nową jakość leczenia, na optymalizację leczenia, na, na poprowadzenie za rękę pacjenta w tym systemie ochrony zdrowia, gdzie on często jest zagubiony. Chodzi do wielu specjalistów, ma bardzo wiele leków, bardzo wiele reklamy, bardzo wiele tej informacji, która do niego dociera, gdzieś stwarza taką sytuację, w której jemu jest trudno. Zatem nowa jakość, nowa jakość dla pacjenta, bezpieczniejsze leczenie, nowa jakość zawodu farmaceuty.
Dziś mówimy o pilotażu, ale no myślę, że tak obiecujące wyniki tego pilotażu pokazują, że możemy też mówić w przyszłości o wdrożeniu ogólnopolskim. Co byłoby potrzebne tak od strony systemowej, aby to dobrze zadziałało?
Na pewno mówimy o pilotażu, który przyniósł model, przyniósł model dla nowego świadczenia gwarantowanego. Aby to zaistniało w systemie, potrzeba kilku rozwiązań legislacyjnych, potrzeba wprowadzenia przeglądu lekowego do koszyka świadczeń gwarantowanych, potrzeba współpracy lekarzy, tu potrzeba trzech podmiotów, potrzeba pacjentów, którzy staną, którym powiemy o tym, że taka usługa jest, potrzeba nade wszystko farmaceutów, przygotowanych farmaceutów, którzy odważnie staną do tego bardzo trudnego świadczenia, ale tego, które rzeczywiście stawia Polskę w szeregu tych krajów, gdzie standardy opieki są najwyższe. Potrzeba zatem współpracy trzech podmiotów.